First thing, I've prepared a presentation.
Szanowni Państwo, mam przygotowane prezentacje po polsku i angielsku. Czy ktoś tutaj nie rozumie polskiego?
No. So please give presentation in Polish. Proszę o prezentację po polsku. Z prezentacji profesora Malinowskiego są dwie najważniejsze informacje. Klimat się zmienia w kierunku cieplejszego i druga informacja, niezwykle istotna, odpowiedzialne za to są emisje gazów cieplarnianych. Reakcja, to będzie też troszkę odpowiedź na to pytanie, które przed chwileczką padło, na informację o efekcie cieplarnianym była zupełnie inna dawniej i dzisiaj. Kiedyś dominowało zaprzeczanie albo niedowierzanie, by głównym czynnikiem sprawczym tych zmian był człowiek. Oczywiście większość ludzi była obojętna, politycy się tym nie zajmowali. Ostrzeganie o nadchodzącej katastrofie, tutaj właściwie wielkość czcionki mówi, jak ważne to było mniej więcej w obiegu publicznym. Ostrzeganie o nadchodzącej katastrofie czy podejmowanie działań zapobiegawczych w ogóle praktycznie nie istniało. Dzisiaj jest kompletnie inaczej. To znaczy jest pewna grupa zaprzeczająca, co prawda niewielka, ale podtrzymywana przez lobby paliw kopalnych, a przede wszystkim przez dezinformację sianą przez reżim Putina. Oczywiście są ludzie, którzy dalej nie wierzą, by głównym winowajcą był człowiek. Obojętność oczywiście, no, wielu ludzi się tym po prostu nie przejmuje, trzeba żyć jakoś, tak? Natomiast przeważa ostrzeganie o nadchodzącej katastrofie, ono stało się powszechne i świadomość, że coś się źle dzieje, też już jest powszechna i podejmowane są działania zapobiegawcze. Proszę Państwa, to, że się nic nie robi, dość często się pojawia taka informacja, jednak nie jest to prawda. Robi się bardzo wiele, niestety za mało, żeby zapobiec katastrofie. Proszę Państwa, te emisje są niewyobrażalne.
No któż z nas jest w stanie sobie tam 37 miliardów ton dwutlenku węgla wyobrazić? Bo ja nie. W związku z tym przeprowadźmy sobie prosty eksperyment myślowy. Wyjmijmy z tego emitowanego w ciągu roku węgla czysty węgiel, naładujmy na węglarki i zróbmy z tego pociąg. Roczne emisje. Ten pociąg opasałby 45 razy równik. To są tego rodzaju ilości. A jak one szybko rosną? Oczywiście nie cały ten dwutlenek węgla pozostanie w atmosferze. Część jest absorbowana przez oceany, co niestety ma też ujemne skutki w postaci zakwaszenia tych oceanów, ginięcia raf koralowych i tak dalej. Znaczna ilość przez lądy, głównie w glebie, ale duża część pozostaje w atmosferze. Proszę Państwa, ta chmura tutaj na tym slajdzie, rozszerzająca się chmura, to jest jak rosła ta emisja. I tutaj możemy też zobaczyć głównych odpowiedzialnych. Otóż głównym odpowiedzialnym to są Chiny, Stany Zjednoczone, Unia Europejska, no jeszcze sporo emitują Indie, Japonia i Rosja. Ja tutaj zestawiłem emisję z PKB. To jest tak przeskalowane, że suma tych słupków dotyczących PKB i emisji jest równa szerokości tego tutaj wykresu, czyli tej wielkości emisji. Więc widać wyraźnie, że Chiny dużo więcej w stosunku do PKB emitują, no ale pamiętajmy, że wyeksportowaliśmy do Chin ogromną część przemysłu. Stany Zjednoczone i Unia Europejska stosunkowo mało w stosunku do PKB emitują, ale właśnie <laughs> przekazaliśmy te emisje niejako do Chin. Warto tu jeszcze powiedzieć, że Indie i Rosja emitują dużo w stosunku do PKB, a w świetle obecnego kryzysu warto też zwrócić uwagę na to, jak maleńkie jest PKB Rosji. I teraz, proszę Państwa, jak to wygląda, jeżeli spojrzymy uczciwie na to, czyli zobaczymy, jakie są emisje per capita. No więc widzimy, że Chiny emitują mniej więcej tyle, co Unia Europejska, mimo tego, że obsługują Unię Europejską swoim przemysłem. Stany Zjednoczone, Arabia Saudyjska, ogromne emisje. Jeżeli popatrzymy jeszcze tutaj na kumulatywne emisje, czyli to, co no już w historii zostało wyemitowane, to głównymi sprawcami są Stany Zjednoczone i Unia Europejska. No i teraz dobrze się właściwie składa, że dwa najbogatsze organizmy gospodarcze ponoszą największą odpowiedzialność za to, co się stało, no i mają moralny obowiązek jak najwięcej włożyć w wysiłku w to, żeby zapobiegać katastrofie. Proszę Państwa, są pomysły na geotechniczne metody obniżania temperatury. Na przykład wyrzućmy w górne warstwy atmosfery folie, które będą odbijały światło, albo rozpylmy SO2, które działa odwrotnie jak dwutlenek węgla. Albo nawoźmy oceany żelazem, zwiększy się produkcja, wychwycone zostanie więcej dwutlenku węgla. Apeluję do wszystkich, trzeba się temu bardzo stanowczo sprzeciwiać, dlatego że skutki mogą być nieobliczalne. Umieścimy jakieś folie, ale jak się pomylimy w obliczeniach, jak je usuniemy? Rozpylimy SO2, ono będzie spadać w formie kwaśnego deszczu i będziemy cały czas musieli to uzupełniać. Tragedia. Nawozimy żelazem oceany, owszem, pomoże na chwilę, ale utworzą się beztlenowe strefy w oceanach. Czyli tylko dekarbonizacja gospodarki i bezpieczna dekarbonizacja atmosfery. To, co możemy zrobić. Czy ona jest wykonalna? Ekonomicznie wykonalna. No, Międzynarodowa Agencja Energii oszacowała, że kosztowałoby to około 100 bilionów dolarów. To jest mniej więcej PKB świata. No ale jeżeli mamy to zrobić do 2050 roku, co wydaje się może nas uchronić przed katastrofą, to jest tylko albo aż 3,57% PKB świata. I problemem w gruncie rzeczy nie są tu pieniądze, bo świat się od pieniędzy dusi. Konieczność jest przebudowania finansów świata, uczciwe i poprawne monitorowanie, i to jest bardzo trudny problem, nawet technicznie nie jest to do końca rozwiązane. Wszystko, co pokazujemy, to są przybliżone oceny. I konieczność wprowadzenia takich mechanizmów, które będą zapobiegać czemuś, co ja bym nazwał pasożytowaniem emisyjnym. No i oczywiście musi być wielkie wsparcie krajów o niskim PKB. Dotychczasowe ustalenia w tym kierunku niestety są w niewielkim stopniu realizowane.
No na szczęście w tych procesach, poprawnych procesach, Unia Europejska jest liderem i ostatnio Stany Zjednoczone przystąpiły do wyścigu. Także, a Chiny robią bardzo dużo w tym kierunku. W związku z tym no jest pewna nadzieja na to, że może się to udać, no bo te trzy organizmy gospodarcze są odpowiedzialne mniej więcej za połowę wszystkich emisji. Ale nie jest lekko. Otóż, proszę Państwa, tu mamy emisję, o, tu mam, coś to ucieka mi, nie można uciec za ekran. Emisję 2000 roku, to jest wzrost emisji powodowany przez przyrost populacji, to jest wzrost emisji powodowany przez to, że generalnie PKB świata, na średnie PKB świata rośnie, a bogatsi emitują więcej. To jest, proszę Państwa, wzrost ilości dwutlenku węgla na jednostkę energii, w tym okresie to jeszcze rosło, a to jest zmniejszenie energochłonności gospodarki. Czyli to jest na plus, to jest na minus i mamy wielki wzrost emisji między 2000 a 2010. Tutaj dalej. To jest wzrost z powodu wzrostu populacji, to jest wzrost z powodu wzrostu bogactwa świata, to jest spadek, bo energię produkujemy już mniej emisyjnie, to jest spadek emisyjności całej gospodarki i mamy już bardzo niewielki wzrost, ale ciągle wzrost, a powinniśmy mieć już spadek. Czyli sytuacja jest niezwykle trudna. Proszę Państwa, popatrzmy na różne sektory. Znajdziecie Państwo bardzo różne oszacowania. Ja wziąłem z książki Gatesa, bo Gates ma bardzo dobrych doradców. Zwracam uwagę na to, że ogromną część tych emisji to jest 27% w skali świata, 45% w skali Polski, to jest produkcja energii elektrycznej. No i jeszcze musimy mieć dodatkowo świadomość, że dekarbonizacja radykalnie zwiększy zużycie energii elektrycznej. Nie mam czasu dłużej o tym mówić, ale to można przyjąć jako pewnik. No i teraz, proszę Państwa, tak. Najważniejsza jest transformacja energetyczna w takim razie, czyli transformacja produkcji energii elektrycznej. Tutaj się pojawiać będą, ponieważ muszę przeskoczyć przez te slajdy, takie kółeczka. Kółeczko żółte, przynajmniej ono powinno być żółte, ono mówi, że idziemy w dobrym kierunku, ale za wolno. Czerwone mówi, że albo idziemy w złym kierunku, albo jest stagnacja.
Zielone kółeczko, którego nie ma na tym slajdzie, mówi, że idziemy mniej więcej w dobrym kierunku i w dobrym tempie. No i teraz jak spojrzymy na rozwój fotowoltaiki i rozwój energii z wiatru, to według oszacowań Międzynarodowej Agencji Energii tu jesteśmy dzisiaj, a powinniśmy osiągnąć taki stan do końca dekady, żeby osiągnąć według ich modeli zeroemisyjność w 2050 roku. Widzą Państwo, że jeszcze jest ogromna różnica. Te dwa sektory się rozwijają błyskawicznie, ale daleko nam jest do osiągnięcia tego stanu. Jesteśmy opóźnieni. No wydawałoby się, że pewnym rozwiązaniem jest przyspieszenie rozwoju elektrowni jądrowych. Bo tu widzą Państwo, że różnica pomiędzy obecnym stanem i tym, co powinno być na koniec 2030 roku, nie jest wielka. Ale przez trzy ostatnie dekady, to jest niestety wpływ zielonych, tak zwanych, energetyka jądrowa się nie rozwijała. I w związku z tym uśpione zostały moce, które pozwalałyby szybko przyspieszać te działania. No więc tutaj też są opóźnienia. Jeśli chodzi o rozwój energetyki jądrowej, najlepszym rozwiązaniem byłaby rewitalizacja możliwa technicznie zamykanych lub zamkniętych elektrowni jądrowych, ale ze względu na ciągłe obawy przed energetyką jądrową mało się o tym mówi. Będzie pewien rozwój klasycznych elektrowni jądrowych, to są dojrzałe technologie. Duże nadzieje pokładamy w małych elektrowniach jądrowych, które niestety, to są takie modularne, w dużej mierze produkowane w fabrykach elektrownie. Niestety one jeszcze nie funkcjonują, więc nie wiemy, jak się to sprawdzi. No ale pokładamy w tym nadzieję. Teraz, proszę Państwa, coś mi się tu zacięło. Nie chcę iść dalej. Jest. Transformacja energetyczna to nie tylko nowe źródła, to konieczność przebudowy sieci, bardzo duże koszty i magazynowanie energii, nie mam czasu o tym mówić, i konieczność utrzymywania rezerwowych źródeł energii, gdzie przejściową rolę powinien pełnić gaz ziemny, stopniowo zastępowany wodorem. I tu popełniono ogromny błąd, mianowicie traktowano gaz ziemny jako zamiennik węgla, A on powinien być traktowany tylko jako rezerwowe źródło w momencie, jak nie wieje i nie ma słońca. No i kłopoty są. Cała Unia ma kłopoty, Polska ma kłopoty z tego powodu. Codziennie Państwo o tym słyszą. Dekarbonizacja transportu. Tu mamy troszkę optymizmu, to znaczy pojawiają się zielone kółeczka. Wiadomo, że będziemy mieli wyłącznie napędy w przyszłości elektryczne, albo z baterii, albo z wodorowych ogniw paliwowych. Problem jest jeszcze transport morski i samoloty, ale to się też ten problem się rozwiąże, tylko troszeczkę później. Dekarbonizacja przemysłu. Tu niestety jest duże czerwone kółeczko. Mianowicie brak jest dojrzałych technologii. Dużo bardzo się nad tym pracuje. Wiadomo, że wodór będzie pełnił tutaj ogromną rolę, ale niestety droga jeszcze jest daleka. Jedynym wyjątkiem jest przemysł lekki. Tutaj poszło dobrze, idzie dobrze. Dekarbonizacja ogrzewania i chłodzenia. Proszę Państwa, pompy ciepła, rozwija się to, ale to nie jest rozwiązanie dla miast. Trudno sobie wyobrazić, żeby to tak się działo. Ogrzewanie systemowe, czyli to, które na przykład mamy w Krakowie bardzo powszechnie rozwinięte, no gdyby społeczeństwa zaakceptowały w swoim sąsiedztwie te małe elektrownie jądrowe, to odpadowe ciepło byłoby tu rozwiązane. Ale czy zaakceptują, nie wiemy, bo obawa przed atomem jest wszędzie ogromna. No więc są jeszcze oczywiście inne możliwości, ale generalnie są tutaj duże opóźnienia. No i jeszcze muszą być ograniczenia emisji innych gazów, głównie metanu, ze składowisk odpadów. Na dużych to się dzieje, z małymi jest kłopot. Z pól przede wszystkim ryżowych, z hodowli musi być ograniczenie hodowli przeżuwaczy. Są podobno jakieś nowe metody, żeby te przeżuwacze mniej metanu produkowały, ale to jest tylko niewielki procent. To wczoraj coś była mowa o tym. No i tak dalej. No i proszę Państwa, jeżeli nie ograniczy się emisji metanu z wydobycia i przeróbki paliw kopalnych, to gaz ziemny wcale nie jest lepszy od węgla, bo ogromne ilości metanu przy okazji są emitowane. To musi zostać ograniczone bardzo szybko. Na szczęście metan jest w tej chwili już z orbity śledzony, więc to prawdopodobnie nastąpi. No i proszę Państwa, jest konieczne wyłączenie z obiegu pewnej ilości dwutlenku węgla. Nie wszystko się da wyeliminować i prawdopodobnie za późno to wyhamujemy, będzie trzeba to osiągnąć. Jak to zrobić? No, jedna z metod to jest wiązanie przez minerały dwutlenku węgla i to jest proces naturalny, mianowicie skały magmowe krzemionkę W obecności wody z dwutlenkiem węgla zamieniają na węglany. To się dzieje, ale dzieje się wolno ze względu na małą powierzchnię tej reakcji. Więc tu wydaje się, że można by to przyspieszyć poprzez dodawanie do gleby i do oceanu rozdrobnionych skał bazaltowych, których na świecie jest dużo. To jest jedna z możliwości. Można też magazynować dwutlenek węgla. Najlepszą metodą jest ta tutaj z lewej strony, mianowicie wtłaczanie wody nasyconej dwutlenkiem węgla do skał bazaltowych pod oceanem. Dlaczego to jest taka dobra metoda? Mianowicie w ciągu kilku lat on jest trwale wiązany na tej drodze, o której przed chwileczką mówiłem. Znacznie gorszą metodą jest wtłaczanie gazowego dwutlenku węgla, bo nie ma pewności, czy to będzie trwałe i szczelne. Ale są jeszcze ogromne możliwości usuwania dwutlenku węgla z atmosfery siłami przyrody. Te emisje to jest około 10% naturalnego obrotu węglem w ekosystemach lądowych. Prawda? Więc możliwe jest zwiększenie tego potencjału poprzez przede wszystkim lasy, zwiększenie powierzchni lasów, oddanie części lasów naturze, czyli żeby przestać je eksploatować, no i zmiany pewnych praktyk w gospodarce leśnej, leśnictwie. Niestety powierzchnia lasów netto maleje na świecie. Ona rośnie w Azji i w Europie, ale maleje w Afryce, w Ameryce Łacińskiej, no i globalnie na całym świecie również przyrosty są mniejsze niż spadki. Co jest jeszcze istotne, te spadki są w lasach tropikalnych, które nie tylko są takie ważne ze względu na bioróżnorodność, ale są ogromnymi magazynami węgla. I w dodatku również w Azji, gdzie globalnie powierzchnia lasów rośnie, też lasy tropikalne są zamieniane na plantacje. Czyli sytuacja jest tutaj bardzo trudna i tutaj, proszę Państwa, ostatnie takie zestawienie danych pokazuje w tych różnych trzech regionach. Niebieska część to jest to, co jest te lasy, które są wycinane dla potrzeb własnych, a to dla produkcji eksportowej. Widzą Państwo, że w Afryce jest to głównie dla potrzeb własnych, w Ameryce Łacińskiej w dużym stopniu dla potrzeb własnych, ale już też sporo dla eksportu. W Azji no też jeszcze większy jest ten udział tego eksportu. Co to oznacza? Oznacza to, że po pierwsze trzeba przyspieszyć proces wzrostu liczby ludności w tych dwóch obszarach, w Afryce i Ameryce Łacińskiej, ale nie jest to łatwe, bo to są obszary zdominowane przez islam i przez katolicyzm. A jak to? Nie muszę chyba tego komentować. Natomiast druga kwestia, w Ameryce Łacińskiej to, co jest eliminowane na eksport, to przede wszystkim, to jest w ogóle, to jest głównie na pastwiska. Czyli tutaj obowiązkiem całego świata jest zmniejszyć zużycie wołowiny. To będzie bardzo, bardzo istotny efekt. Natomiast w Azji to głównie jest na plantację palmy olejowej, czyli trzeba skończyć z szaleństwem biopaliw pierwszej generacji. Ale jak się coś raz zaczęło, to ciężko jest skończyć, niestety. Takie są prawda. Takie są prawa. Zwiększanie wchłaniania CO2 przez drzewa jest stosunkowo proste. Po pierwsze, bardzo wiele lasów rośnie samorzutnie na opuszczonych uprawach. W Polsce to jest takich lasów w tej chwili 1 000 000 hektarów i 20 tysięcy hektarów rocznie przybywa. To jest bardzo wiele. Oczywiście konieczne jest też zakładanie plantacji dla zwiększenia produkcji drewna, żeby oszczędzać te inne lasy, które mają być zostawione przyrodzie. No i oczywiście trzeba zazieleniać pola, lasy, to jest zupełnie jasne. No, na szczęście chyba świadomość się już tutaj troszeczkę zmieniła. Natomiast musimy pamiętać, że oddanie naturze części lasów spowoduje dodatni bilans węgla przez kilkaset lat. Głównie oczywiście w glebie, ale także w biomasie nadziemnej. I to jest nie tylko, to mam nadzieję będzie wymuszone w Polsce przez Unię Europejską, jeżeli oczywiście nie nastąpi polexit wcześniej, do czego zdaje się zmierzamy. Natomiast, proszę Państwa, lasy produkcyjne powinny mieć zwiększoną rotację. Dlaczego? Dlatego, że szybciej przyrasta drewno w tej chwili z powodu większej ilości dwutlenku węgla i związków azotu w przyrodzie i szybciej umierają drzewa z powodu huraganów i susz. W związku z tym należy przyspieszyć rotację i to drewno będzie również magazynem, jeżeli będzie dobrze używane, będzie magazynem węgla przez co najmniej 100 czy 200 lat. Niestety trzeba odejść od paradygmatu lasu wielofunkcyjnego i jeśli jest ktoś mądry, kto przekona leśników do tego, to bardzo proszę o zgłoszenie się w przerwie, bo potrzebujemy tutaj wielkiej pomocy.
Proszę Państwa, jeszcze można jedną rzecz zrobić. Bardziej ufać siłom przyrody. Więcej sukcesji, mniej nasadzeń, żeby chronić glebę, przede wszystkim węgiel w glebie. To jest bardzo ważna kwestia. No i jeszcze zmiany na polach, ale już to pominę, bo chyba troszkę przekroczyłem czas. Czy damy radę, proszę Państwa? No wydaje się, że spóźnimy się. I w związku z tym czeka nas bardzo trudny okres podniesienia temperatury o 2 do 3 stopnie, z wszystkimi tego skutkami, które już dzisiaj zaczęliśmy odczuwać, a odczuwać będziemy w znacznie większym stopniu. No ale jeżeli będziemy działać konsekwentnie i zastosujemy te metody usuwania dwutlenku węgla z atmosfery, no to jest szansa. No ja w to wierzę, proszę Państwa, bo jeżeli nie uda się, to czeka nas katastrofa zupełnie, zupełnie niewyobrażalna. No i jeszcze jedno słowo o wpływie wojny. Tego nie można pominąć. No wydaje się, że przejściowo opóźni to dekarbonizację, no bo uwaga świata jest w tej chwili na co innego nastawiona. Przejściowo prawdopodobnie będziemy spalać więcej węgla, ale przejściowo. Natomiast myślę, że dojrzała przez tę wojnę świadomość, że trzeba energię oszczędzać. Słyszymy takie rady, jak oszczędzać energię, które wydawało mi się są oczywiste i każdy w życiu stosuje. Teraz chyba z powodu wzrostu cen więcej ludzi zacznie stosować, oszczędzać tę energię na co dzień. Zaczniemy też oszczędzać żywność, to też jest bardzo istotny element. No i proszę Państwa, widzimy, jakie są skutki długoterminowe uzależnienia od paliw kopalnych, zwłaszcza z Rosji. W związku z tym mam wrażenie, że dekarbonizacja po krótkim okresie znacznie przyspieszy i że świadomość zostanie przeorana bardzo, bardzo mocno przez ten kryzys. I proszę Państwa, apeluję, kłopoty, które mamy i które będziemy mieli w najbliższym czasie, traktujmy jako trening przed jeszcze większymi kłopotami, jakie nastąpią z powodu zmian klimatycznych, zanim je, mam nadzieję, opanujemy. Dziękuję bardzo.